Msza święta w kościele parafialnym pod wezwaniem świętej Katarzyny Aleksandryjskiej zainaugurowała obchody Gminnego Dnia Strażaka w Brąswałdzie. Liturgii przewodniczył ksiądz proboszcz Stanisław Tkacz. Po modlitwie w intencji druhów i ich rodzin strażacy, zaproszeni goście i mieszkańcy Brąswałdu udali się na boisko wiejskie, gdzie odbyła się świecka część uroczystości. Jesteście wszyscy naszymi lokalnymi bohaterami, podkreśliła wójt Agnieszka Sokowska-Hrywniak podczas uroczystego apelu. To dzięki wam i waszym działaniom czujemy się bezpiecznie. Zawsze jesteście pierwsi na miejscu zdarzeń, pełni chęci do niesienia pomocy. Dziękuję druhom i druhnom z Brąswałdu, z Pręcowa, Kieźlin i Tuławek.
Strażacy to są główni animatorzy tak naprawdę gminy, z tego względu, że i organizują różnego typu wydarzenia, i organizują warsztaty dla dzieci, dla osób dorosłych, wymiany międzynarodowe nawet. Także nasi strażacy w gminie Dywity są bardzo kreatywni i wychodzą poza swoje codzienne obowiązki.
Za ofiarną gotowość niesienia pomocy o każdej porze, wzorowe wypełnianie obowiązków, zasługi dla pożarnictwa, wieloletnią służbę. Za to wszystko należą się wyrazy szczerego uznania. ósmego czerwca była ta wyjątkowa okazja złożenia podziękowań i uhonorowania wyróżniających się strażaków z gminy Dywity. W uroczystości uczestniczył Andrzej Abako, starosta olsztyński, jednocześnie prezes Zarządu Oddziału Powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej.
Jesteśmy w gminie szczególnej, gminie, która bardzo dba o ochotnicze straże pożarne, gminie, która ma bliskość Olsztyna, czyli można powiedzieć, że ma bliskość Państwowej Straży Pożarnej, ale wiedząc, że siła ochotników jest duża, to też potencjał budowany przez samorząd w zakresie Ochotniczych Straży Pożarnych tu w gminie Dywity jest bardzo duży.
Przykładem wyjątkowego zaangażowania druhów O S P Brąswałd jest rozbudowa remizy strażackiej dla nowego wozu ratowniczo-gaśniczego, który jest zbyt wysoki, aby mógł zmieścić się w posiadanych garażach.
Organizowaliśmy w zeszłym roku z gminą przetarg na rozbudowę. Niestety pieniążki, które mieliśmy zabezpieczone na, te, na tą rozbudowę, nie pokrywały się nawet w jednej trzeciej. Więc żeby te pieniążki nie przepadły, co były zarezerwowane w budżecie gminy, podjęliśmy taką inicjatywę z chłopakami, że postawimy to w czynie społecznym. Również zaangażowali się tutaj mieszkańcy swoją pomocą, doświadczeniem, pomagają nam przy tej rozbudowie.
Zakończenie prac przewidywane jest już w tym roku. Swoją cegiełkę na wniosek wójt gminy Dywity Agnieszki Sakowskiej-Hrywniak dołożyło Starostwo Powiatowe w Olsztynie. Dzięki wsparciu strażacy będą mogli zakupić bramę garażową.
Mieliśmy tylko motopompę, kilka węży i się jechało tym żukiem, głównie do traw palących, brało się no, jakieś cokolwiek, no, łopaty się gasiło gałęziami, no bo nie było tego sprzętu, tych tłumic jeszcze tak nie było. Ale tak już lata, lata to zaczęło tego sprzętu przybywać, żeśmy rozbudowali garaże dwa, później dostaliśmy samochód z wodą, ten stary dwieście, to już było radość, bo samochód z wodą był jednak potrzebny.
Takie były początki czterdziestopięcioletniej strażackiej przygody Tadeusza Bielickiego, byłego prezesa Ochotniczej Straży Pożarnej w Kieźlinach, jednego z odznaczonych za wieloletnią służbę. To były zupełnie inne czasy, wspomina druh Longin Rudzik, który w Państwowej i Ochotniczej Straży Pożarnej służył najdłużej, łącznie sześćdziesiąt lat.
Pojechaliśmy na zawody do Gdańska. Było nas, było w tym czasie ponad czterdzieści siedem jednostek. Na tych zawodach żeśmy zajęli dziewiąte miejsce. Żeśmy dostali termosy. Termosy takie, w których można było przechowywać herbatę, bo kawo, z kawą kiedyś było bardzo kiepsko.
Dzisiaj nastolatkowie wstępujący w szeregi młodzieżowych drużyn pożarniczych mogą liczyć na naprawdę ciekawe spędzanie czasu. Piknik, który nastąpił po apelu, to również przedsmak tego, czego można się spodziewać po wstąpieniu w szeregi strażackiej młodzieżówki.
Prowadzimy zajęcia e, takie szkoleniowe, zabawy. E, co jakiś czas organizujemy nocowanki w formie takiej dodatkowej atrakcji, gdzie młodzież samodzielnie przygotowuje sobie posiłki. Oczywiście zawsze towarzyszy temu jakaś gra terenowa, która oczywiście jest połączona z elementami pożarnictwa. I oprócz tego co roku organizujemy obóz wakacyjny. W tym roku będzie to obóz żeglarski.
Obecnie w młodzieżowej drużynie pożarniczej w Brąswałdzie służy piętnastu druhów.
Czego się uczycie właśnie w młodzieżowej drużynie?
Jak na przykład wyprowadzać ludzi z pożarów, jak w ogóle gasić pożary, czym wolno gasić, a czym nie wolno, jak rozwijać węże, jak je zwijać. I też oznaczenia, na przykład gaśni-, na, na gaśnicach.
Czyli taka wiedza, która się właściwie zawsze przyda, nie?
Tak, nawet, nawet w życiu takiego, takiej normalnej osoby się przydaje.
Rodzice nie, nie mieli nic przeciwko, żebyś wstąpił?
Y, nie, rodzice w ogóle jeszcze mnie namawiali, e, bo na początku tak za bardzo nie chciałem, ale rodzice mnie właśnie też przekonali i nie, nie żałuję.
I nie żałujesz? Czy chciałbyś być strażakiem?
O, bardzo bym chciał. Ja nawet mam takie plany, by pracować w straży, jak dorosnę.
A dlaczego chciałbyś być strażakiem?
<laughs> Z dwóch powodów. Po prostu od kiedy byłem mały, no to mój tata był zawsze w straży. Ja zawsze też chciałem być strażakiem i taki mam plan na życie. A poza tym jak nie będzie akcji, to przynajmniej będę się lenił.
Czasu na błogie lenistwo może nie być zbyt dużo. Przykładowo tylko z O S P Brąswałd strażacy interweniują niemal sto razy w roku, a kaprysy pogody sprawiają, że w przyszłości interwencji może być tylko więcej.
W nocy, o północy, w świątek, piątek nie ma. Oni zawsze są gotowi do pomocy. Także tu chwała dla nich i wielkie, wielkie podziękowanie.
Mam męża w straży ochotniczej, mam syna, który jest w M D P i młodszy za chwilkę też na pewno będzie w M D P, więc bardzo przydatni. Jesteśmy bezpieczni.
Mąż też strażak, więc wiem, kiedy się zrywa na alarm i kiedy ktoś potrzebuje pomocy. No i jesteśmy z nich dumni, po prostu.
Nie boi się pani o męża?
No wiadomo, że to jest strach, ale wierzę. Wierzę w niego, zawsze wiem po prostu, że wróci do mnie.
Piknik Dzień Strażaka Bezpiecznie witamy wakacje współfinansowała gmina Dywity w ramach realizacji zadania publicznego.